Teraz oddaję głos pani Irenie Zuzak. Powitajmy ją drogimi brawami.
Dziękuję bardzo za powitanie, za udzielenie mi głosu i proszę wybaczyć, jeżeli ja tam coś nie powiem tak, jak należy, czy tak, jak potrzeba, to potem mnie Państwo poprawicie. Jesteśmy dumni i chlubimy się tym, że jesteśmy Polakami. Ale czy zastanawiamy się nad tym, co to znaczy być Polakiem? Otóż jesteśmy narodem, który ma swój język, obszar terytorialny, granice, a przede wszystkim własną tożsamość, kulturę, religię, tradycję i bogatą, ale często tragiczną historię. Świadczą o tym budowle sakralne, świątynie, klasztory, sanktuaria, muzea, cmentarze i rozmaite uroczystości organizowane z okazji ważnych rocznic. Szczycimy się bogatą tradycją związaną z naszą wiarą chrześcijańską. Mamy to, czego inne narody nie posiadają. Święta Bożego Narodzenia poprzedzają uroczyste msze święte zwane rota, roratami. Śpiewamy piękne kolędy, mamy żłóbek, choinkę i bardzo wzruszającą i radosną wieczerzę wigilijną z opłatkiem. W Wielkim Poście śpiewamy pieśni wielkopostne, uczestniczymy w specjalnych nabożeństwach, w drodze krzyżowej i gorzkich żalach. Zachowujemy piękny zwyczaj święcenia pokarmów na śniadanie wielkanocne. I najbardziej uroczyste msze święte w ciągu roku to pasterka o północy i wczesnym rankiem rezurekcja.
To ludzie starsi, dziadkowie, przekazują tradycje narodowe i regionalne, uczą młodzież patriotyzmu. Patriota ma obowiązek kochać własną ojczyznę, znać jej historię, mieć szacunek do symboli narodowych, które określają naszą tożsamość. Miłości do ojczyzny uczył nas nasz ukochany Ojciec Święty Jan Paweł drugi. Każde spotkanie z ojczyzną rozpoczynał od ucałowania ziemi rodzinnej na klęczkach. W czasie wygłaszania homilii mówił, że ziemia rodzinna jest jego matką, on jej synem, a naszym bratem, i kończył słowami: a zwycięstwem, bracia, jest wiara wasza. A myśmy wołali: my chcemy Boga, nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, tak nam dopomóż Bóg. Wtedy byliśmy solidarni. Patriotyzmu uczą nas także rozmaite uroczystości świeckie czy bardzo ważne wydarzenia. Ostatnio tragedia pod Smoleńskiem wyzwoliła w sercach Polaków ból, zamyślenie, współczucie, powagę chwili, solidarność z tymi, którzy odeszli, i ich rodzinami. Przykre, że potrzeba było aż tak wielkiej tragedii, byśmy potrafili się zjednoczyć, że przedstawione zachowania trafnie ukazuje fraszka Ignacego Krasickiego, której fragment przytoczę. Filozof dysputował o prym z oratorem. Gdy się długo męczyli mniej potrzebnym sporem, nadszedł chłop. Niech nas sądzi, rzekli razem oba. Co ci się, rzekł filozof, bardziej upodoba? Czy ten, który rzecz nową stwarza i wymyśla, czy ten, co wymyśloną?
Kształci i określa. My się na tym, chłop rzecze, prostacy nie znamy. Wolałbym jednak obraz, aniżeli ramy. Po dziesiątego kwietnia, kiedy to zginęło tylu bardzo wartościowych Polaków, zastanawiałam się, dlaczego mieszkańcy Zręcina tak mało wywiesili flag w dniach żałoby narodowej. Wiem, że w wielu domach są te symbole narodowe, bo zostały zakupione z okazji pielgrzymki Ojca Świętego na ziemię krośnieńską w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Myślę, że jest wiele okazji, więc w odpowiednim czasie należałoby zamanifestować, by dać przykład i pobudzić do myślenia. Byłby to najprostszy sposób, by okazać swoją przynależność do tego kraju, tej ziemi i tradycji, a tym symbolem jest nasza flaga biało-czerwona, orzeł i mazurek Dąbrowskiego. Biel oznacza honor, czerwień krew. W myśl tych symboli przodkowie nasi w różnych okresach historycznych z honorem oddawali życie za wiarę i wolność. Drugiego maja został ustanowiony Dniem Flagi. Data ta nieprzypadkowo została wyznaczona. To właśnie w dniu drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku polscy żołnierze zatknęli polską biało-czerwoną zwycięską flagę na murach Reichstagu. Początek maja jest brzemienny w bardzo ważne wydarzenia. Przypominamy sobie o uchwaleniu Konstytucji trzeciego maja i oddaniu naszej ojczyzny pod opiekę Matki Bożej, którą czcimy jako królową Korony Polskiej od siedemnastego wieku po zwycięstwie nad Szwedami i cudownej obronie Jasnej Góry.
Bardzo ważną nauczycielką w rozwijaniu uczuć patriotycznych jest literatura, która zawsze pełniła i pełni rolę służebną względem narodu. Nie sposób więc pominąć Marię Konopnicką, wielką patriotkę, poetkę i przyjaciela ludu. Przez pewien okres żyła i pracowała w naszym sąsiedztwie. Jej poezja świadczy o umiłowaniu ziemi ojczystej i troski o wychowanie i rozwój umysłowy dzieci.